Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy 3. Dzisiaj streamujemy mecz Raptora i Danego. Damy sobie tutaj gotowe jako spektator Turcja na Turcję. O, będzie ciekawy, coś czuję. Poczekajcie, ustawię jeszcze sobie stream na telefonie, żeby było widać, co wy do mnie piszecie. Potencjalnie. Okej. I wszystko śmiga. Zobaczę tylko, czy mam wyciszony telefon. Oczywiście, że tak. Ogólnie u mnie leje. Zobaczymy, jak sobie mój internecie powiedzie. No, to lecimy z tematem. Mamy Turcję na Turcję. Okej. Raptor to może zrobić 10 średniowiecza, coś czuję. Jesteśmy ze zwycięstw. Jak to się okaże praniu. Ale kto? Ja? W sensie jako spektator? Że jako spektator dać jedynkę? Chyba że nie zauważyłem, bo ją zmienił po prostu w trakcie. No ruszyło. Napoleon Bonaparte. Potencjalnie. Chociaż nie pasuje. Może. Na upartego można byłoby wyglądać. Swoją drogą weź się teraz domyślcie tą twierdzę taką, nie? Okej, a który to jest który? O, są koło siebie. Raptor i... Boże, Dany, przepraszam. Tu jest Dany, tu jest Raptor. Tak jak widzieliście, rzucili wsparcie sojuszników, więc w tym wypadku Dany ma przeciwko sobie jeszcze dwa boty. Jako że to jest Turcja, to będzie miał cieplutko, że tak powiem. Może wyłączmy... O. I pod Ctrl F, Ctrl F, dobra. W tej sytuacji Raptor ma przewagę pod względem, może inaczej, na razie możemy tak zrobić, wizję zobaczymy później. Na tym etapie Raptor ma przewagę, ponieważ ma do dyspozycji Turcję, jako dwa dodatkowe boty. Mają również, nie mają czasu pokoju, okej. To właściwie Dany może się przejechać po jego botach, będzie chciał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na tym etapie. Na razie albo szuka złota, albo po prostu robi wizję. W przypadku danego, no na bazar i na kuźni inwestuje, czyli pójdzie od razu w, jak to się nazywa, w koszary. No ja sobie robię to samo boję. Tylko o dziwo Raptor robi to wolniej.
No tylko o dziwo. Zwycięzca powinny pokazywać, czy powinny pokazywać? Powinny wskazywać, że Raptor powinien grać dużo sprawniej od Danego. Dany wydaje mi się za chwilę, no właśnie. Powinien pierwszy zaatakować już ten kolega. Dwa razy koszary już stają. No niestety boty do najmocniejszych nie należą, więc zanim one rozwiną potencjał militarny, to już tutaj mogą się naparzyć ze sobą Dany i Raptor od samego początku. Więc Raptor może nie mieć pożytku z... Jeśli nie będzie lepszy od, jak to się nazywa, od Danego, to może mieć problem z obronieniem się przed pierwszym atakiem. Zobaczmy na chwilę jego wizję. Tak, on na razie idzie tutaj, okej, mur stawia, nie wiem po co w tym miejscu. Ja osobiście nie znam tej taktyki, więc nie wiem, po co stawiać mur na środku mapy pojedynczy nawet. Raz, że długo się buduje dwa... Co? W sumie stacjonarna ten. Przypomniałem sobie budynek z Age of Empire 2. Stawiało się posterunki w miejsce, które chciało się mieć wizję, lub bądź wieża obrony, która ostrzeliwała przeciwnika. W wieży zamku była możliwość stworzenia technologii, która się nazywała zabójcze dziury. Ona miała inną nazwę, bo zabójcze dziurka pochodzi z tureckiego otłoku, który kiedyś posiadałem. Natomiast generalnie chodzi o to, że wtedy wieża może strzelać pod samą siebie, bo inaczej jest określony zasięg, czyli na przykład dotąd, odto na przykład dotąd wieżą się może strzelać bez za blisko przeciwnik, a dzięki technologii zabójczej dziury wieża mogła ostrzelać przeciwnika. No bo akurat to był dobry system obronny. Mur, wiem, zauważyłem. Dlatego przypomniała mi się anegdota z Age of Empires 2. Tam boty sobie radzą, jeśli chodzi o Turcję. A zobaczymy, jak sobie radzi. Kto jest pod czwórką jest? Nie, pod piątką pewnie. Nie. Czekaj, jedynka, a pod jedynką będzie, okej. Pod jedynką mamy... Teraz to pod czwórką jestem ja? Nie, jestem pod trójką. Aha, jako spektator mogę widzieć całą mapę, okej. Ale nie mogę jednocześnie nikomu... Temu tutaj wjechał kawal... O! No, Leki Sapieha to jest game changer, nazwijmy to na tym etapie. Dlatego, że lekki piechur nie jest w stanie się przy niej jako tak obronić. Nawet jedna jednostka, zobaczy dwie jednostki kawalerii, a zobaczy, jako rzeź mu to zrobiły. Ale już teraz wie, gdzie on się znajduje, nie? Z tej strony bot już pręży muskuły. Tutaj też drugi bot pręży muskuły, ale za wolno. Była sobie kopalnia złota. No ten powinien iść pikinierów moim zdaniem. Nawet poszedł, nie, to jest łucznik. Jakby poszedł pikinierów, to byłby w stanie obronić się przed takim sapiechą. Notabene ten cholernik rozjechał mi moich polskich, jak miałem, jak to się nazywa? Jak miałem polskich pikinierów. Więc to jest naprawdę mocna jednostka. No 15 damage'a zadaje. A ciekawe, czy on w ogóle rozwinął. I to zadaje na start 15 damage'a, nie? Nawet bez rozwinięcia technologicznego swoich jednostek. Widzę, że już piekinierami odkrył całkowicie bazę Raptora. A, że tak powiem, sojusznik Raptora, jeden z botów może za chwilę dostać trochę do wiwatu od... Chociaż. Sam się zabił. Boty automatycznie wysadzają swoje kopalnie i można powiedzieć w pewnym sensie, że Danny sam się tutaj załatwił. Jeśli zdobędzie teraz kuźnię, będzie miał przewagę trochę nad botem. Nie zdobył kuźni. Właściwie nie podjął dobrej decyzji. Wystarczyło zdobyć kuźnię i miały przewagę. O! Nie wiedziałem, że jak Danny zaznaczy jakąś jednostkę, to mi ją od razu pokazuje. Ten tutaj nadchodzi na pomoc. To, co powiedziałem o botach swego czasu, że boty jak zostaje zaatakowane, to boty automatycznie lecą do zaatakowanego sojusznika. Co prawda robią to tak udolnie jak Stalin w 1944 roku w Warszawie. No dobra, tutaj bądźmy skrupulatni, że to nie jest tak, że Związek Radziecki nie chciał pomóc Warszawie, bo to nie chodziło o to, że w ogóle chciał pomóc Warszawie, tylko nie był w stanie realnie wysłać wojsk. <laughs> Sprytne. Rozbudowano kopalnię złota i w ten sposób Danny zwiększył sobie produkcję złota. Dobre rozwiązanie. No, z tym botem będzie miał dany problem. To już mówię poważnie, bo on bardzo szybko się rozbudowuje już teraz. Im więcej czasu da temu fioletowemu, tym bardziej rozbuduje swój potencjał militarny. Dodatkowo sam Raptor już nagromadził ponad 300 jednostek, co prawda razem z chłopami, ale jeśli weźmie się pod uwagę, że posiada aktualnie ponad 150 żołnierzy, to i to głównie tureckich łuczników, co prawda, to jednak ma się czym bronić. No lekki piechur zostanie zastrzelony, to mówię poważnie. To się bardzo źle skończy. Tutaj ten drugi bot już daje się załatwić kawalerii, to co powiedziałem. Lekki Sapieha to jest bardzo mocna jednostka. Swoją drogą nie rozumiem idei, po co potworzyć samych łuczników. Dla mnie to jest bez sensu. Wystarczy ciężko zbrojna jednostka i ten łucznik staje się bezużyteczny. A wystarczy to spojrzeć, lekko zbrojne jednostki giną, owszem, ale wystawić opancerzone jednostki, te jednostki stają się bezużyteczne. Faktycznie w tej grze mur to jest dobra wizja, ponieważ muru nie da się zniszczyć przy pomocy piechoty. Można go zniszczyć tylko i wyłącznie przy pomocy, jak to się nazywa, przy pomocy artylerii lub grenadierów łuczników właśnie. Dobrze mówię, łucznicy chyba nie będę w stanie tak najechać. Nie, ja nie. Ale generalnie to chodzi, że łucznicy są w stanie zniszczyć. A jak sobie Danny radzi? Danny to tak, z tej strony szykuje atak. Tu gromadzi drugą armię. Tutaj zmusza bota do przesuwania się i za chwilę zaatakuje kawalerią łuczników i... No nie wiem, czy sobie... On nie strzela w ogóle. Danny nie podejmuje walki w tym momencie. Maksymalna wizja. Taka ciekawostka. Nie używam maksymalnej wizji, bo jestem na laptopie. I u mnie ta wizja to są takie malutkie, jak mrówki wyglądające jednostki, wiecie? Taka ciekawostka. No i to będzie chyba game over. Dlatego, że wyjechał mu od tyłu po prostu. Nawet jak przesunie jednostki, to nie ma już szansy się z tej strony obronić. Chociaż, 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 chociaż.
Dobra, ma szansę się wybronić, bo skupili się w jednym miejscu, a ma dużo łuczników. Więc powiedzmy, że jeszcze ten jeden atak odeprze. A co na to Dany? Dany dopiero pręży muskuły. Okej, zniszczą mu... Może zdąży naprawić, on chyba nawet nie zauważył, że Tak, za chwilę mu się wysadzi, bo za późno. Chociaż może zdąży, patrzcie, 300, to jest... I zdążył, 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 zdążył. Na ostatnią chwilę, ale zdążył. Lub nie. Nie, zdążył, zdążył, dobrze jest. To się chyba zbagowało, nie? A nie. Tak, z mojej perspektywy chyba mam laga po prostu. Leje u mnie, więc jest to duże prawdopodobieństwo. Nie udało się Danemu wykończyć żadnego z botów i to stanowi spory problem dla niego. Czekajcie, przerzucę się na siebie. Dlatego, że za chwilę będzie okrążony. Ci go atakują z tej strony, no tej kopalni złota to już nie będzie mu za chwilę. Tak, bo... Tak, z tej strony go atakują. Ten już się zbliża, idzie razem z Raptorem. To będzie oblężenie w tym momencie. To jest w ogóle fajna kotlinka. Normalny nikt by tutaj nie wszedł, gdyby wiedział, że jak wygląda ta kotlinka, bo stąd wystarczy strzelcy. Jakby wszedł piechotą, to byłby trupem. <laughs> Dosłownie. Tutaj fajnie by zamieszkać, aby się dom postawiło. Jak ktoś chciał zamieszkać w takim miejscu, okrążony wszystkich stron. Teraz Raptor chyba się zemści. No, bo te szukują ofensywę. Na tym etapie jest koniec historii już. Okej. Kolejny budynek spalony. No, on się może wybronić jeszcze, wiecie, o co chodzi. To nie jest tak, że Dany przegrał w tym momencie. Tylko ja nie wróżę mu przyszłości pod tym względem, że jest okrążony aktualnie z trzech stron. Myślę, że dwa ataki góra wytrzyma, no ale zobaczymy. Na razie będę wyrokował. Może na razie wyłączymy mgłę, bo już nie jest potrzebna. To będzie game over, jeśli one... Tak. Tyle w temacie. To się wybronił. Ale stracił wszystkie kopalnie złota praktycznie. Tak, stracił wszystkie kopalnie. Odbudowa zniszczeń wojennych jest już dla niego chyba nierealna w tym momencie. Chociaż nie, popatrzcie, jeszcze ma zasoby, więc poza węglem powinien się utrzymać. Tylko musi kontratakować w jakiś sposób. Musi ich nękać, bo inaczej przegra. Ma limit populacji osiągnięty, odbudowuje armię. Musi odeprzeć się, musi zniszczyć ten oddział. Musi pokonać... No nie chcę być tutaj pesymistą, że tak powiem. Ta grupa uderzeniowa, a raczej grupa wyburzeniowa, to mu zrobi się nie wyczepać, jak wejdzie. A w ogóle Dany ją widzi? No... Dany, ja bym się na swoim miejscu nie interesował teraz za bardzo Raptorem, wiesz? Uuu, game over. Game over.
Patrzcie. Albo ja mam gigalaga, albo Danny w ogóle olał tego bota i teraz idzie tylko na Raptora i poświęci, i zamiast bronić bazy, pozwoli na jej anihilację. Tak to się skończy teraz. Ja może się nie znam na taktyce, ale to się bardzo źle... Swoją drogą łucznicy naprawdę są niecelni, widzicie? Dopiero staną w miejscu. Wystarczy się przemieszczać i łucznicy są bezużyteczni. Może coś w tej logice jest, że zobaczcie, muszkieterami jest bardzo skuteczny, a łucznicy w ogóle nie mogą trafić w cel, gdzie łucznicy bardzo długo, chyba naprawdę bardzo długo byli celniejsi od muszkieterów. Bo muszkiety same w sobie przez rozrzut i przez samą konstrukcję nie były takie celne jak łuki. Dobrze wyszkolony łucznik potrafi po pierwsze celniej strzelać na mniejszy zasięg. Faktycznie, że łuk musiał być, łucznik musiał być dłużej szkolony, bo żeby nauczyć się porządnie strzelać z łuku, to było lata treningów. Z kolei właściwie muszkiety spowodowały, że granica wieku, w której rekrutowano żołnierzy, była bardzo zmniejszona, bo już właściwie każdy, kto był w stanie podnieść broń, był w stanie walczyć. Danny dociska. Pokona Raptora. Pewnie pokona go w polu, ale w zamian straci bazę. Postawił wszystko na jedną kartę. Na samobójczy atak. No już tego nie broni. On poświęcił wszystkie siły na zaatakowanie Raptora. Jeśli przejmie bazę, w co wątpię, bo został wystrzelany. Tak, on to jest atak ostatniej szansy, nazwijmy to. Jeszcze idzie drugi bot go dojechać. Jeszcze usuńmy na razie tak. I trzecia armia. Nie wiem, co uskutecznia w tym momencie Danny, ale już w tym momencie jest game over. <laughs> Jezus Maria. Kapitulacja. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję wam za uwagę. Jak materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny moim kanale. To trzymajcie się następnego, no i cześć.